Real Madryt ogłosił już oficjalnie, że Gonzalo Garcia przedłużył kontrakt z drużyną królewskich do 2030 roku. Młody napastnik będzie nosił numer 16 na plecach. Dziewiątka została przekazana Endrickowi po tym, jak Mbappé zamienił numerek na koszulce na dziesiątkę. Gonzalo Garcia jest po bardzo, ale to bardzo udanym klubowym mundialu, to oczywista sprawa. No i dostaje ewidentnie szansę. Wydaje mi się, że nie zostanie faktycznie nigdzie wypożyczony i z Endrickiem będzie walczył o minuty. Z Endrickiem będzie rywalizował o wszystko to, co odda Kylian Mbappé. Wydaje mi się, że będzie to dla Hiszpana bardzo trudne wyzwanie, ale na pewno jest szansa na to, że będzie miał rolę w tej ekipie. To jest w zasadzie jedyny napastnik Realu Madryt aktualnie, który cokolwiek sensownego jest w stanie chociażby zrobić z piłką przy użyciu swojej głowy po dośrodkowaniach. Także chociażby w tym kontekście jako zadaniowiec widzę jak najbardziej rolę Gonzalo Garcia w tej drużynie. Na klubowym mundialu nie jest tak, że podbił cały świat, ale no, nie można też nie zauważyć tego, że pokazał, że potrafi też akcję rozprowadzić, że może nie jest jakimś nie wiadomo jakim killerem pod bramką, ale że ma potencjał na to, żeby może niekoniecznie być wielką gwiazdą Realu Madryt, ale żeby być piłkarzem po prostu dla tej drużyny użytecznym. Gratulacje, Gonzalo, i powodzenia. Spraw, że Bernabeu będzie wykrzykiwało twoje nazwisko.